Siemano YouTube! Macie takie piękne piktogramy, które wam się świecą, tam walić ten parking, bo to dlatego, że jest zaciągnięte. Ale to, że EPS coś nie działa, no to mam dla was informację. Faktycznie nie działa. A dlaczego? Zadzwoniłem do Kymco, opowiedzieli mi wszystko i zaraz ja wam to wszystko przekażę. Pierwszą sytuacją, która może wywołać właśnie zaświecenie się tego piktogramu EPS-u, to jest moment, w którym wasz akumulator nie działa zbyt sprawnie. To jest zabezpieczenie takie, że po prostu EPS pobiera dość dużo energii podczas gdzieś tam skręcania i tak dalej. Więc jeżeli macie słaby akumulator, może pojawić się taka kontrolka. To jest pierwsza rzecz. Drugim momentem, kiedy coś takiego może wam się wyświetlić, to kiedy podczas jazdy uderzycie w jakąś przeszkodę dosyć mocno. Czyli zrobi się przeciążenie na układzie EPS. Wówczas EPS w ramach bezpieczeństwa, to jest takie zabezpieczenie, może się wam wyłączyć i wtedy zaświeci wam się ta kontrolka. I trzecia opcja, która mi się wydarzyła i którą właśnie teraz wywołałem specjalnie dla was, to zobaczcie, jest taki patent, że macie tutaj tego kill switcha, tak? Czyli jeżeli on jest wyciśnięty, to jesteście w stanie normalnie odpalić Kymco. Jeśli go wciśniecie, no to niestety nie odpalicie tego Kymco. I teraz zobaczcie, jeżeli w ten sposób wyłączacie quada i zostawicie ten przycisk wciśnięty, przekręcicie kluczyk, stacyjkę, dalej wam się świeci. Jeżeli wyłączycie, czyli teraz już normalnie może odpalić, to niestety dalej ta kontrolka się świeci i EPS wam nie działa. Natomiast jeżeli zgasiliście w ten sposób quada i przed przekręceniem kluczyka wyłączycie, czyli możecie zrobić zapłon i dopiero przekręcicie kluczyk, to wówczas kontrolka gaśnie. Po co to jest zrobione? No to jest podobno takie zabezpieczenie, że kiedy sami chcielibyście z różnych przyczyn, na przykład kiedy EPS nie działa wam poprawnie, to wtedy macie taką opcję, że po prostu wciskacie sobie przycisk kill switch, przełączacie na zapłon, wyłączacie kill switcha i nie działa wam EPS. Jeżeli chcielibyście celowo wywołać to, że EPS przestaje wam działać. No i teraz jak zrobić, żeby to zniknęło? Niezależnie od tego, która z sytuacji miała miejsce, czy to akumulator, czy to jest sytuacja z jakimś uderzeniem w jakąś przeszkodę dosyć mocno, kiedy następuje przeciążenie, czy właśnie z tym kill switchem. Najprostsza na świecie. Wyłączacie, tutaj kill switch jest wyłączony, włączacie ponownie I powinno wszystko działać poprawnie. Powinno. Jeśli oczywiście nie działa poprawnie, no to wtedy może nastąpiła czwarta opcja, czyli niestety coś faktycznie się zepsuło. Ale jeśli podczas jazdy zaświeci się Wam ten EPS-ik, wystarczy się po prostu zatrzymać i go wyłączyć. A jeśli raz na jakiś czas on Wam się po prostu tutaj uruchamia, to zastanówcie się, czy czasem faktycznie nie gasicie tym kill switchem i czy czasem w nieodpowiednim momencie nie przekręcacie kluczyka, czyli nie robicie czegoś takiego, że najpierw kluczyk, później to, no i niestety świeci się ten EPS, prawda? Mimo że bez problemu quada można odpalić. No i widzicie, warto czasami pytać u źródła, bo ja sam nie wiedziałem na ostatnim filmiku, o co tak naprawdę chodziło i czy czasem czegoś gdzieś przez przypadek nie zalałem, jakieś złączki i tak dalej. Wystarczyło napisać do Kymco, zadać im takie pytanie i już wszyscy wiemy. Także mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy to w jakikolwiek sposób Wam pomogło i czy zmieniło to Wasze życie. Dobra YouTube, już nie pieprzę dłużej. Wszystkiego dobrego, bo zobaczcie, tam Piotrek se stoi. Cześć Piotrek, pomachaj! Pomachaj Piotrek. No, Piotrek macha, bo my sobie pojechaliśmy na taką szybką wycieczkę tutaj. Jakaś woda, coś teges, więc kontynuujemy jazdę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie, cześć.